Witamy w Trondheim. Czwartkowe popołudnie. Już o godzinie 18 rozpocznie się seria próbna. Na 19 przewidziano start dzisiejszego konkursu. Pierwszego i jedynego tutaj. Warunki bardzo dobre. W tej chwili jest praktycznie bezwietrznie. Skoczkowie testują skocznie. W serii próbnej nie zobaczymy ani jednego Polaka. Wszyscy odpuszczają serię próbną, żeby wypoczętym i w pełni sił przystąpić do konkursu. Kamil Stoch dzisiaj oddał jeden skok, pozostali zawodnicy po trzy. Jednym słowem raczej obieg znają. Zobaczymy dzisiaj czterech Polaków w konkursie. Najbardziej liczymy na Kamila Stocha i Piotra Żyłę. Zapowiada nam się tutaj ciekawy konkurs, bardzo dobrymi warunkami, sprawiedliwy. Emocji nie powinno zabraknąć, szczególnie że trwa walka o kryształową kulę, a różnice między czołową trójką są bardzo, bardzo niewielkie.